Radiosud.pl. Największy portal informacyjny regionu.
Orzeł Wysocko Wielkie balansuje trochę nad przepaścią, cały czas bronicie się przed degradacją. No oczywiście wiara umiera ostatnia, ale to wcale nie jest jeszcze stracony sezon dla Was, wręcz przeciwnie, to może się dobrze skończyć.
Zdecydowanie tak, na pewno tutaj naszym celem już teraz możemy wprost powiedzieć jest utrzymanie. Zostało jeszcze bodajże 6 kolejek. Do zdobycia jest, jak łatwo policzyć, 18 punktów. Na pewno będziemy do końca walczyć o to, aby się utrzymać.
Terminarz korzystnie wygląda na tą końcówkę sezonu.
W tej lidze każdy może wygrać z każdym, więc tutaj nie ma takiego coś, że jest łatwy, trudny terminarz. Myślę, że na pewno będziemy walczyć. I tyle to nam zostało.
Trenerze, infrastruktura, wszystko pozwala no, na to, żebyście jednak zostali na tym poziomie rozgrywek A klasy. Szkoda byłoby właśnie grać gdzieś tam na lokalnych podwórkach.
Zdecydowanie tak, mamy bardzo fajne boisko. Niestety teraz w remoncie. Mamy Orlika. Wydaje mi się, że na spokojnie zasługujemy na klasę, jednak tutaj boisko zweryfikuje wszystko i zobaczymy, gdzie będziemy za rok grali.
Patrząc na to, co dzieje się do góry, kogo by pan typował na to, że będzie to drużyna do awansu, które pokuszą się o wyższy stołek?
Z tych drużyn, z którymi aktualnie graliśmy, czyli ze wszystkimi już, jeśli chodzi o pierwszą i drugą rundę, spokojnie mógłbym wytypować właśnie Bralin. I to jest dla mnie zaskoczenie, że ten zespół nie jest w czubie tabeli, ponieważ graliśmy zarówno z Baryczą, graliśmy z Jankowymi i to jednak Bralin prezentuje najlepszy futbol. Ale jak jednak widać, nie styl, a tutaj skuteczność i konsekwencja powodują to, że Bralin nie jest liderem.
Radio Sud. Radio Sud. Twoje radio, twoja muzyka. Twoja muzyka.